Nie chcę tłumaczyć swoich słabości Słowem Bożym, ale w Ewangelii słyszeliśmy, że Jezus lituje się nad ludźmi. I co robi, kiedy się lituje? Zaczyna ich nauczać. Zobaczcie, to jest litość Boga dla człowieka. My słyszymy, że Jezus widzi tych ludzi i nie jest powiedziane, ulitował się nad nimi i każdemu z nich dał dużo pieniędzy. Nie. Nawet ich nie nakarmił. I nie jest powiedziane, że ich uzdrowił. Jest powiedziane, że Bóg, litując się nad człowiekiem, naucza go. Naucza go. Wierzycie albo nie, ale to jest moja miłość do was, żeby was nauczać. W znaczeniu przekazywać prawdy Boże. Mówić o tym, kim jest Bóg, bo to robi Jezus. Pokazuje Ojca, Jego miłość. I to jest gest miłości Boga do człowieka. Jeżeli chcesz, żeby Bóg się nad tobą litował, czytaj Słowo, bo to jest właśnie wchodzenie w ten dialog z Panem Bogiem, kiedy my możemy właśnie doznać miłosierdzia Bożego. Bo słysząc, kim jest Bóg naprawdę, kim jesteś Ty naprawdę, doznajemy uzdrowienia i zostajemy napełnieni miłością. I dlatego gestem miłości Boga do człowieka właśnie jest mówienie człowiekowi o Bogu. Podążamy z naszym bohaterem rekolekcji, Mojżeszem, i przeszliśmy już sporą drogę. Najpierw widzieliśmy Mojżesza pięknego, który się urodził, Bóg w sposób cudowny go ratuje, potem kształci, no ale potem właśnie widzimy, Bóg chce tego człowieka uformować. Dlatego te czterdzieści lat na pustyni, aby on zmienił mentalność. Nie przemocą będą dokonywały się dzieła Boże, to znaczy nie przemocą ludzką. I później widzimy tego człowieka, którego Pan Bóg zanim pośle do ludu, najpierw osobiście się z nim spotyka. Osobiście. I to jest bardzo ważne. Jeżeli ty chcesz mieć, nie myślę teraz o przełożonych, jeżeli ty chcesz mieć jakieś słowo dla sióstr, jeżeli chcesz mieć coś dobrego do ofiarowania swoim siostrom, to jest potrzeba, żebyś ty najpierw spotkała Boga.
Abyś spotykała Boga. Prawda? To ma być ta dynamika w naszym życiu i ona się też realizuje. Na przykład w planie dnia, że my mamy dużo spotkań razem, ale chcemy mieć dużo spotkań z Bogiem. Prawda? Eucharystia, liturgia godzin, medytacja. To, to ma być ten moment, nawet jeżeli dokonuje się we wspólnocie w znaczeniu tu, prawda, to, to ma być to intymne twoje spotkanie z Panem Bogiem, sam na sam. Abyśmy mogli właśnie napełnić się Bogiem i wtedy, daj Boże, właśnie mieć miłosierdzie i móc dawać drugiemu człowiekowi Boga. Możemy mieć dużo dobrych intencji, hmm? Ale jeżeli masz dużo dobrych intencji i dajesz siebie, to na koniec najpiękniejszej rzeczy nie podarujesz. Dlaczego? Bo my jesteśmy ludźmi, jesteśmy grzesznikami. Dlatego dając siebie zawsze też dajemy grzech. I właśnie wielkością świętych jest to, że oni umierają dla siebie i ostatecznie dają światu Boga. Boga. Co jest ciekawe, kiedy widzimy dzisiaj ten naród wybrany, który wyszedł z niewoli potężną ręką, doskonale wiedzieli, że Bóg ich wyprowadził. W sposób cudowny widzieli, jak Bóg walczy z ich przeciwnikami. Oni nie podnieśli ręki, a Bóg zniszczył to wojsko faraona. I tak właśnie w naszym życiu ma się dokonywać. Ty nie podniesiesz ręki, a Bóg zniszczy demona szatana, który chce działać w twoim życiu. Ale jest potrzeba, abyśmy przeszli z Mojżeszem przez Morze Czerwone. Abyśmy powadzili, po, pozwolili wprowadzić się w tę rzeczywistość wiary. Wiary. Szaloną rzeczywistość wiary. I dzisiaj widzimy, że Pan Bóg co robi, kiedy wyprowadza ten naród z tej niewoli? Bóg daje mu prawo. Daje przykazania. Czyli jest to pewna pomoc, którą Pan Bóg chce podarować człowiekowi, aby się w życiu nie pogubił. Bardzo ważna jest kolejność przykazań. Czasami na skutek, no myślę też przeżywania siebie jako ludzie, czasami jest gdzieś taka fiksacja, prawda, że, że patrzymy na najważniejsze jest przykazań numer sześć, nie cudzołóż. Nie, jest pewna gradacja przykazań. Ja mówię, że to przykazanie jest ważne. Każde przykazanie jest ważne. Ale zobaczcie, pierwsze słowo, które mówi Bóg do człowieka, to nie mówi nie kradnij, nie zabijaj nawet. Straszna rzecz, prawda? Bóg mówi, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Właśnie to jest ten klucz. Myśmy chcieli, próbowali jakoś wczoraj wieczorem w tym nabożeństwie wyrzeczenia się idoli przeżywać to. Właśnie, że paradoks polega, gdybyśmy zatrzymali się tylko na pierwszym przykazaniu i żyli nim, Wszystko się układa. Jeżeli ty wyrzucisz te bożki, pragnienia złe ze swojego serca, ca- cały dekalog spontanicznie będzie się układał, prawda? Ale Bóg, widząc naszą słabość, daje też wszystkie dziesięć przykazań, żeby spróbować człowiekowi pomóc uporządkować tę jego rzeczywistość. Ale zatrzymajmy się jeszcze nad tym obrazem te, tej rzeczywistości, tego ludu, który mamy, który mamy, który wyszedł z niewoli. Co staje nam przed oczami? Kogo my widzimy? Widzimy lud, który nie ma świątyni, są na pustyni, nie mają króla, czyli zobaczcie, ma, mamy taką właśnie rzeczywistość ludzi, którzy, to, jest, to jeszcze nie jest zorganizowana rzeczywistość narodu, y, gdzie jest system y, króla, gdzie są sędziowie, gdzie jest władza, prawda? Nie ma struktury jako takiej świątyni wybudowanej, do której może iść. To dopiero będzie. My czytaliśmy Biblię. Wiemy, że za paręset lat to wszystko będzie, prawda? Ale dzisiaj tego nie ma. I zobaczcie, co stanowi właśnie o tym narodzie, co, co go, co go spaja. Jest właśnie świadomość posiadania Boga. I teraz przełóżmy sobie to na, na, na naszą rzeczywistość życia konsekrowanego. Nie ten klasztor jako struktura. Nawet nie konstytucję jako rzeczywistość prawna. Ale świadomość posiadania Boga uczyni z nas wspólnotę. Będzie nas scalać. Potem przyjdzie i świątynia, potem przyjdą i konstytucje. Bo to jest potrzebne człowiekowi. Ale patrzmy na Franciszka i Klarę. Ich życie <laughs> nie rozpoczyna się, prawda? Święta Klara poszła, szukała, znalazła klasztor świętego Damiana, mówi, dobrze, to mi się podoba, tu zacznę życie. Prawda? I mówi, zanim tam wstąpię, Franciszku, proszę, daj mi konstytucję. Nie. Jest doświadczenie Boga, doświadczenie Jego miłości, które na koniec jakoś musi się wyrazić, dlatego jest potrzebny klasztor. Jako konsekwencja, a nie rzecz konieczna. I są kons- potrzebne konstytucje, prawo też jako konsekwencja, która pomaga jakoś ułożyć nasze życie. I to jest dzięki Bogu, że są konstytucje, dzięki Bogu, że jest klasztor.
Ale możemy żyć i bez tego, żeby sobie też to powiedzieć, prawda? Możemy żyć i bez tego. A bez czego nie możemy żyć? Nie możemy żyć bez Boga. Nie możemy żyć bez Boga. Bo my czasami właśnie w tym takim naszym chorym myśleniu zaczynamy za bardzo przywiązywać się właśnie do tych rzeczy drugorzędnych, prawda? Klasztor, a tu to tak, tu to nie, konstytucję i prawo, prawda? Potem gdzie kwiatek stoi, po lewej czy po prawej. I to tak to może, tak to może narosnąć, że ta struktura nas w końcu zacznie zabijać, bo jest przytłaczająca. I teraz ja, broń Boże, nie wzywam do anarchii, zrozumcie mnie źle, prawda? Tylko chcę przypomnieć sobie i wam, co jest fundamentem naszego życia, prawda? To jest troszeczkę, myślę, warto patrzeć czasami na zewnątrz, <laughs> to znaczy w takim znaczeniu duchowym, prawda? Patrzeć gdzieś, gdzieś poza naszą rzeczywistość. To jest tak jak w małżeństwie, prawda? Kobieta zakochała się w mężczyźnie. Mężczyzna zakochał się w kobiecie. I tworzą rodzinę. Dlaczego? Bo chcą się kochać, chcą być razem. dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie wystarczają im randki raz na parę. Chcą cały czas być ze sobą. I dlatego Pan Bóg daje sakrament małżeństwa, wchodzą w małżeństwo i żyją razem, i są razem, i się kochają. I co? No i rodzą się dzieci. I te dzieci, ponieważ Pan Bóg tak stworzył dziecko, że są takie nieporadne, zaczynają zajmować całą uwagę rodziców. Prawda? No bo jak zostawisz dziecko na cały dzień, umrze. Dziecko nie, nie poradzi. Trzeba, żeby miało mamę, żeby jak nie ma mamy, to ma tatę. I tu. Więc ta uwaga rodziców skupia się na dzieciach. Prawda? No, no, musi się skupić. Po to Pan Bóg dał im rodziców, prawda? Mamę i tatę, żeby im pomagali. Ale może być po latach, jak te kolejne, kolejne dzieci przychodzą, a jak się kochają, to i przychodzą, prawda? Że, że, że ci rodzice zaczynają żyć w kluczu, Marysię trzeba posłać do przedszkola, Wojtusiowi ząbki wychodzą, yy, Małgorzata tamten, ta teraz jest w okresie buntu i dojrzewania, Boże drogi, prawda? No i ci rodzice się tak skupiają na tych dzieciach, prawda? A to nie jest istota ich małżeństwa. Dzieci są konsekwencją, owocem i nieistotą. I bardzo ważne, kiedyś sobie pójdą, prawda? Kiedyś sobie pójdą z tego domu. I ci rodzice znów zostaną sami. I jeżeli przez ostatnie lata oni tylko i wyłącznie żyli w kluczu jesteśmy dla dzieci, dzieci wychodzą, co robią dzie- rodzice? Rozchodzą się. Jest rozwód. Bo nie ma sensu dalej żyć.
Hmm? I dlatego rodzice są zaproszeni, żeby sobie przypomnieć, po co oni żyli razem, Dlaczego, skąd się te dzieci wzięły? Wzięły się z miłości, że on się zachwycił nią, ona nim i chcieli być razem. A to, co potem tak bardzo przykuło ich uwagę, dobrze, że przykuło ich uwagę, bo tak miało być, bo oni też mieli im te dzieci, zostały podarowane, żeby oni te dzieci wychowywali. Ale nie jest istotą. Nie jest istotą, prawda? Istotą jest miłość małżonków, że ona jest dla niego i on jest dla niej. I teraz właśnie wróćmy do naszej rzeczywistości zakonnej, prawda? Klasztor, konstytucje, przepisy, rytuały, modlitwy. To jest wszystko w funkcji, w funkcji tego, żebyśmy mogli zakochać się w Bogu, być z Bogiem, prawda? Że, że czy Pan Bóg, zobaczcie, to jest też ciekawe, Kościół patrząc na małżeństwo, nie mówi, że ważnym małżeństwem jest to, które będzie wydawało owoce, czyli rodziców, którzy będą mieli dzieci. Nie. Bo małżeństwo może nie mieć dzieci z wielu powodów biologicznych, prawda? Pan, a czasami nie ma powodów biologicznych. On się bada, zdrowy. Ona się bada, zdrowa. A nie mogą mieć dzieci. Bo dawcą życia jest Bóg. I Bóg to będzie dawał albo nie będzie dawał, prawda? Dlatego, dlatego właśnie my chcemy sobie przypominać, że tą istotą naszego życia w tej wędrówce właśnie jest Bóg. Potem przyjdzie świątynia, potem przyjdzie król z całą hierarchią. Tak. Ale my chcemy sobie przypominać właśnie to źródło, dlatego ważne jest wracać do źródeł swojego powołania. Święty, przepraszam, nie święty, papież Franciszek, kierując <laughs> słowo do e, osób konsekrowanych, mówi: przypominajcie sobie moment waszego powołania. Ale nie tak tylko taki z łezką w oku, a wtedy to było piękne, a teraz no pożal się Boże, prawda, wstąpiłaś do zakonu i teraz wiesz, jak to jest, no i nic, i teraz tylko kup sobie dobrą poduszkę, żebyś mogła się porządnie wypłakać wieczorami i jakoś to życie przeżyć. Nie. Właśnie przypomnij sobie moment swojego powołania, tej pierwotnej miłości. Owszem, tak całe życie wyglądać nie będzie, prawda? Motylki w brzuchu, prawda? Pan Bóg przyszedł, człowiek szczęśliwy, w ogóle życia nie widział, wszystkiego. Ale szukaj tej miłości, niech ta miłość staje się dojrzała. To samo, co w życiu małżonków. Aby ich miłość mogła stawać się dojrzała, to znaczy bardziej ofiarna, to znaczy mniej szukająca siebie i swoich przyjemności. Na szczęście Pan Bóg nikogo nie potępia, ale młody człowiek, który wstępuje w małżeństwo, młody mężczyzna szuka tylko siebie, żeby stać się wielkim. Młoda kobieta chce, szuka tylko siebie, swoich przyjemności i widzi, o, ten mąż mi w tym pomoże cudownie, prawda? A z biegiem lat, daj Boże, Właśnie przez różne kryzysy, trudności, przez oczyszczenia dzieci, które są potężnym egzorcyzmem. Chcieli jeździć na wakacje? Nie pojadą na wakacje, bo tu dziecko. Coś chcieli tam? Nie da, bo tu dziecko, prawda? I jest w klucze ofiarności. Ja przestaję myśleć tylko o sobie i chcę żyć dla drugiego. A to jest możliwe tylko i wyłącznie w miłości. Dlatego prośmy Pana Boga, aby właśnie dawał nam, bo na szczęście prawo, które Bóg podarował człowiekowi, które jest cudowne, jest możliwe do wypełnienia dzięki łasce Bożej. Dzięki łasce Bożej. Czyli Pan Bóg nie chce na nas nałożyć tylko ciężarów i, i trudów, ale Pan Bóg chce powołać nas do pięknego życia, nie zabijać, nie kraść, nie cudzołożyć, nie mieć innych bożków. To jest piękne życie. Piękne życie w wolności. I dziękujmy naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, który w tej Eucharystii daje nam swoje słowo, mając nad nami litość, i daje nam swoje ciało i krew, posilając mówić, zobacz, to jest źródło Twoich sił. To jest źródło Twojej miłości. Karm się. Jak dobry musi być Bóg dla nas, skoro daje nam całego siebie na pokarm, skoro daje nam samego siebie, abyśmy my mogli żyć. Amen.